Hello, hello. Dawno nie było nagrania. To jest już część osiemnasta. I trochę się działo w międzyczasie. Minęły prawie dwa miesiące czasu gry. Yy, I postępy są no nie za, nie za wielkie. Generalnie moim celem było doprowadzenie do pokoju z Ameryką i z Anglią. Niestety mi się to nie udało, bo mimo że proponuję im bardzo dobre warunki, czyli mało ziem tracą, to się jedno i drugie się nie zgadza. Co, czego nie rozumiem. Bo normalnie według, według warunków takich oficjalnych, teraz nie mogę pokazać, ale w, w negocjacjach mam bardzo dużo punktów, jakby punktów zwycięstwa, mam prawie sto procent punktów zwycięstwa, a to, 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 to co w pokoju proszę, to jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent tych punktów zwycięstwa, więc nie rozumiem, czemu się nie zgadzają. Ale tak, po to, żeby zdobyć więcej punktów, podbiłem tutaj Anchorage. Oprócz tego podbiłem Vancouver i Seattle, przed chwilą tylko straciłem Seattle, Victorię, Vancouver, Seattle. No tutaj się za bardzo nic nie dzieje, to jest walka cały czas o Tijuanę i raz w tą, raz w tamtą. Tą Santa Rosę utrzymuję, Redding oni nawet nie próbują podbijać, więc tutaj jest ciężko. No przy takich armiach, jakie oni mają, to, no to nie ma sensu za bardzo walczyć, tak? Ja nie, nie sprowadziłem tutaj całej armii, raczej skupiam, skupiam się na Meksyku i tutaj właśnie w Meksyku jest jakiś, w końcu jakiś niewielki, wymierny sukces, to znaczy udało mi się otoczyć to Pueblo de Zaragoza. Tam były cztery dywizje, obecnie już są tylko trzy. Tak, są trzy dywizje meksykańskie, była jedna amerykańska, którą już podbiłem. No i to jest mój taki jedyny konkretny sukces. No oprócz tego tutaj to, co wcześniej podbiłem, ten, podbiłem Panamę. I teraz przygotowuję się i zbieram wojska na, na mój główny cel, czyli na Wenezuelę, którą cały czas, której cały czas nie ruszyłem. No ale tutaj już Meksyk jakby jest ładnie, ładnie e, zaczęty, ładnie napoczęty. Planuję podbić tutaj wszystko, co jest, co jest dalej, to San Salvador, Guatemala, Belize City, to planuję podbić wszystko, żeby, no, żeby odciąć i zniszczyć ich dywizję, plus flota jakaś jeszcze jest z tego, z, z Guatemali. No i pójść potem na Meksykiem do góry, do, pod Stany, bo tu jest krótka granica, kilka, tylko kilka prowincji. I tak to się mniej więcej przedstawia. Buduję cały czas armię, cały czas flotę, ale tu nie ma żadnych postępów. No zdobyłem to już dawno, zdobyłem też Wellington. Tutaj jest też spokój, flotę już odesłałem, więc się nic nie dzieje. I to by było, to by było na razie tyle, potem będzie kolejny update potem. O, właśnie. Podbiłem armię w Puebla de Zaragoza i rozwaliłem trzy armie meksykańskie. Tutaj dziewięć tysięcy stracili, kolejne dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy, to jest piechota. Corpo de Ejército. No i wygrałem bez problemu i mam, zająłem ich prowincję, znaczy nawet ich stolicę.
No, oni też mi coś zajęli. No, oni mi zajęli Reading, ale to idealna okazja, bo dzięki temu to jest to samo, co się działo w walce Niemcami z Rosją. Takie, jakby to powiedzieć, odbijanie prowincji. Czyli przez to, że oni zajęli prowincję i tylko trzy jednostki tutaj stoją, to będzie mi łatwo tą prowincję odbić, zanim oni zdążą wysłać wzmocnienie. I w pewnym momencie y, będę w stanie dużo, duże straty im zadać, samemu mało tracąc i nie ryzykując walki z ogromną armią. Więc zaraz atakujemy na Reading. Trzeba tylko wiedzieć, którym. Pewnie dam szybkie, szybkie jednostki, atak. Ci niech supportują. No, mają wszyscy, wszyscy mają ten, wszyscy mają albo prawie mają inżynierów, żeby zwiększyć, polepszyć atak przez rzekę, bo tu jest atak przez rzekę. I zaraz o, atakujemy Reading i teraz jest taka sytuacja, no, że moje dziesięć armii na jego trzy armie i to z tego dwie są, to są meksykańskie. Tak, División de Infanteria. Tak, to są wszystko meksykańskie, więc to są w ogóle są ten, to są te organizacje paramilitarne, ta militia tak zwana, to oni są jeszcze dużo słabsi niż, niż zwykła piechota. Ale w tym czasie, o właśnie, kiedy ja zaatakowałem, to oni w tym czasie atakują Santa Rosę, co pewnie będzie trochę bolesne, zobaczymy. Szczególnie, że jak tylko Amerykanie wymyślili czołgi, średnie czołgi trzeciej generacji, to natychmiast wszystkie im się zaktualizowały. Oni muszą mieć niesko-, nieskończone przemysłowe możliwości. Natychmiast wszystkie zaktualizowali do trzeciej wersji, no i no, są bardzo mocno, ciężko z nimi walczyć. No ale tutaj mamy sześć na sześć. Oni mają siedemdziesiąt tysięcy, ja mam dziewięćdziesiąt tysięcy. No właśnie, bo ja mam, wszystkie moje jednostki mają y, jeszcze brygady pomocnicze, brygady dodatkowe. Dzięki temu moje sześć dywizji to jest prawie sto tysięcy, a ich sześć dywizji to siedemdziesiąt. No nie ma takiej dużej różnicy, ale trochę jednak jest. Próbowałem podpisać pokój ze Stanami i z Anglią na jakichkolwiek warunkach, przynajmniej żebym chociaż kilka prowincji zdobył. No i się okazało, że mi odrzucili, czyli albo za mało im podbiłem, albo mają tak ustawione, że nigdy nie podpiszą pokoju, nie, niezależnie na jakich warunkach i jak będą przegrywać. No więc, no więc jedna, jedna opcja to jest albo podbić teraz jeszcze wie-, dużo więcej terytorium, chociaż z Ameryką to mi się nie uda, bo jest naprawdę ciężko, albo podpisać biały pokój, który spra-, sprawi, że stracę wszystko, co podbiłem. Więc nie wiem, czy po polsku się tak mówi biały pokój. Więc nie do końca mi się opłaca. Aczkolwiek w momencie, kiedy będę miał pokój z Ameryką, to mi nie przeszkadza, że będą mieli Hawaje czy coś tam, no bo nie będą mnie atakować, tak? Potem będą musiał to wszystko drugi raz podbić. Ale pokój z Amerykanami, no, dałby, dałby niezłe możliwości i przez to sprawiłby, że Amerykanie by się skupili na Niemczech. Więc muszę się zastanowić, no ale chciałem zdobyć kanał, kanał panamski.
Żeby, żeby mieć bliżej do Wenezueli, bo inaczej muszę, mo-, moje konwoje płyną przez cały świat, przez, pod Afryką i dopiero do Wenezueli. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie no nie chciałbym stracić, w szczególności nie chciałbym stracić właśnie tego, tej Panamy. No a reszta to są już drobiazgi, to jest parę wysepek bez większego znaczenia strategicznego. Jedyny problem taki, że jeżeli podpiszę ze Stanami, a będę miał wojnę z, z Anglią, to angielskie samoloty będą mogły używać amerykańskich lotnisk właśnie na Pacyfiku, co będzie problemem dla moich bombowców morskich. Ale Anglicy chyba, z tego co wiem, nie mają za dużo, a może to Amerykanie, nie mają za dużo y, samolotów. Nie no, mają trzydzieści jeden myśliwców i trzy bombowce, czyli nie mają bombowców, ale mają dużo myśliwców, a Ameryka ma, no też jeszcze mniej, trzynaście myśliwców i osiem bombowców. No ale też nie jest problem tym, co ma sama Anglia czy Ameryka, ale wszyscy jeszcze kole-, jeszcze wszyscy, wszyscy inni sojusznicy mają też, no przynajmniej niektórzy <laughs> mają sojusznicy coś, o na przykład Chile ma trzy myśliwce. Kanada, o Kanada nic nie ma, Brazylia ma cztery myśliwce i trzynaście bombowców, o! Ma więcej bombowców niż, niż Anglia, niż Ameryka. Razem wzięta prawie, że. Nieźle, nieźle. No, próbujemy w takim razie. Ameryki nie, nie próbuję zdobywać, tylko muszę po prostu osłabić Anglię, może Meksyk zdobędę. Zobaczymy. A to, co próbowałem poprzednio z aneksowaniem tych krajów, to się okazało, że to zabiera bardzo dużo punktów zwycięstwa, czy punktów wojennych. No i musiałem to cofnąć. Musiałem się trochę cofnąć, żeby tych punktów nie tracić, ale w tym momencie widzę, że skoro i tak nie jestem w stanie wynegocjować jakiegokolwiek pokoju z Ameryką, no to te punkty zwycięstwa mi są do niczego niepotrzebne. Zobaczymy jeszcze, zobaczymy jak jeszcze się uzbiera, może się jeszcze uzbiera więcej punktów. No na razie widać, że wojna będzie trwała długo, czyli nie mogę zaatakować Niemiec, dopóki nie podpiszę pokoju chociażby z Ameryką, to atak na Niemcy nie jest takim najlepszym pomysłem. No ale zobaczymy, zobaczymy. Zresztą nie mogę zaatakować, bo musiałbym wyjść z sojuszu, a żeby wyjść z sojuszu, muszę zakończyć wojnę z Ameryką i z Anglią, żeby wyjść z sojuszu i, i przez to, żeby, żeby, no żeby móc w ogóle z Niemcami powiedzieć wojnę. Aczkolwiek mój mod wspaniały, który <laughs> zrobiłem, Leave Alliance, pozwala na to, tylko wymaga tego, żeby wojna się zakończyła białym, tym white peace, bia-, białym, białym pokojem. Teraz nawet tego nie mogę zrobić. Być może to jest jakaś opcja, no. Być może to jest opcja, aczkolwiek wtedy stracę, no stracę niedużo tak naprawdę, no. Zobaczymy, zobaczymy.